Bonjour, witam w kolejnym odcinku naszych testów i co ważne, dzisiaj będzie iście francusko, ponieważ będzie samochód, który kiedyś po prostu był legendą, a dzisiaj ma kolejną generację. Ale czy będzie równie dobra jak ta poprzednia? Zaraz wam powiem. Oto Renault pięć E-Tech, czyli następca legendarnej piątki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Samochód ma trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia długości, a rozstaw osi to jest nieco dwa i pół metra, więc mówimy o malutkim samochodzie, ale w końcu piątka zawsze taka była. Ale zacznijmy od podstaw. Ten wygląd, który jest tutaj, to jest tak de facto hołd dla tej legendarnej piątki, w szczególności nawiązania, które się pojawiły, zwłaszcza z tyłu. Ale co mamy z przodu? Przede wszystkim bardzo fajnie narysowane światła. Tu mamy światła do jazdy dziennej L E D też z kierunkowskazami, które są jakby takim oznaczeniem danego pola. Dodatkowo mamy nowy znaczek Renault, tutaj taki pasek też ozdobny, który jest z takimi paskami. No ogólnie wygląda ten samochód naprawdę dobrze. Co więcej, mamy tutaj też napis pięć, ale to nie jest zwykła piątka, ponieważ podczas ładowania tutaj widzimy, jak samochód jest naładowany, co jest bardzo fajnym i ciekawym dodatkiem do tego samochodu. Ponadto sama kolorystyka, jak dla mnie, ten, ta wersja, którą tutaj widzicie, jest naprawdę bardzo dobrze i z gustem skonfigurowana. Ten granatowy kolor plus złote wstawki może nie są skromne, ale za to naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Są też elementy czarne, tak jak choćby te lusterka, czy tutaj <clears throat> te słupki. <clears throat> Mamy słupek też B, który jest, e, cały czarny, ale ich za bardzo nie widać tak na dobrą sprawę. Nawet te nad, tutaj te nadkola, które są, też są w kolorze czarnym, ale bardzo dobrze korespondują z tym kolorem, który tutaj, tutaj został zastosowany. Co więcej, są też francuskie akcenty, jak na przykład flaga Francji tu w reflektorach. To są tak zwane małe rzeczy, ale naprawdę cieszą. Co więcej, same felgi osiemnastocalówki zastosowane, ale zobaczcie na jak wysokim profilu. To jest pięćdziesiąt pięć stosunek szerokości do wysokości, więc naprawdę tak zwany krawężnikoodporny profil. I to jest naprawdę fajne, ponieważ ten samochód jest typowym mieszczuchem, a nie oszukujmy się, w mieście krawężniki często felgi nam psują. Tutaj jest duża szansa, że długo uchowamy te felgi. Co więcej, jeżeli o samą stylistykę chodzi, tylne klamki ukryte tutaj wysoko, bo to jest pięciodrzwiowa odmiana. <clears throat> Mamy te złote wstawki w dachu, które naprawdę fajnie wyglądają. No i ta złota listwa, która się ciągnie dookoła samochodu, tutaj od de facto lusterka przez cały tył do, e, do drugiego lusterka. A teraz chodźcie, zobaczymy, co jest z tyłu.
No i jesteśmy z tyłu. Przede wszystkim hołd dla poprzedniej generacji, czyli ten element. Wysoko umieszczone tylne reflektory w miarę mocno ściętym tyłem. To jest coś, to był znak rozpoznawczy poprzedniej generacji z Renault pięć i ona tutaj zostało. Naprawdę chwała Renault za to, że postanowili tak de facto odtworzyć poprzednika w nowym stylu, niż po prostu całkowicie go przerabiać i po prostu zaadoptować nazwę do nowego samochodu. Co więcej, tutaj mamy listwę, która się wyróżnia i mamy napis Renault i mamy też oznaczenie piątki. Tutaj mamy całkiem, całkiem dużą szybę, przez którą nieźle widać. No i tutaj oczywiście, tak jak powiedziałem, jest ta srebrna listwa, która biegnie. Co niżej, no to mamy po prostu całkiem nieźle narysowany zderzak. Ogólnie uważam, że Renault pięć jest jednym z ładniejszych samochodów obecnych czasów, jeżeli chodzi o te samochody miejskie oczywiście, a w tej konfiguracji szczególnie mi się podoba. Ale wygląd to jest jedno, ale jeszcze jest praktyczność. A mówiąc o praktyczności, to musimy zobaczyć, ile w nim pomieścimy. Więc zapraszam do bagażnika. I choć chciałbym powiedzieć, że w bagażniku przewieziemy naprawdę dużo bagietek, to niestety ten bagażnik ma tylko trzysta dwadzieścia sześć litrów i z punktu widzenia samej liczby wydawałoby się, że jest całkiem nieźle. Ale wszystkie kable, na przykład do ładowania, które tutaj widzicie, albo choćby też zestaw trójkąt, gaśnica i apteczka, nie mają swojego miejsca pod podłogą, ponieważ tutaj mamy subwoofer. Może tutaj malutki schowek przy tym zestawie do, do naprawienia kół, ale to są naprawdę małe rzeczy niestety i tutaj za dużo się nie zmieści. Jedyne, co może pocieszać, to jest taki mały dodatek, który tutaj jest, czyli Vehicle to Load. Możemy sobie podłączyć gniazdko, e, znaczy podłączyć to do naszego wtyczki do ładowania, a tutaj coś pod gniazdko i będziemy zasilać na przykład czajnik albo na przykład ekspres do kawy, no bo nie mogłoby być poranka bez kawy. Poza tym nie znajdziemy też tutaj za dużo elementów dodatkowych. Mamy tutaj taki jeden mały haczyk na, na, na siatkę, z drugiej strony też on jest, no aczkolwiek tej przestrzeni po prostu za dużo nie ma. I jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli chcesz wozić dziecko w tym samochodzie, to niestety nie pojedziesz w cztery osoby, ponieważ tej przestrzeni tutaj jest tak mało, że ten fotel musi być przesunięty. Chyba że masz bardzo małe dziecko i ma krótkie nóżki. Ale tak jak na przykład mój trzy i pół latek, no to widzicie, ten fotel musi być mocno do przodu pochylony tak naprawdę i przesunięty mocno do przodu, żeby on miał komfortowe podróżowanie. Niestety, mały samochód, duże problemy.
A mówiąc o praktyczności, to jeszcze drugi rząd siedzeń, ponieważ on teoretycznie jest ważny, bo czasami musimy pojechać cztery osoby gdzieś i może czasami zabrać trochę więcej bagażu. Ale tutaj niekoniecznie chyba znajdziemy na to aż tyle przestrzeni. Ale po kolei. Przede wszystkim boczki, plastik, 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 plastik. Więc tutaj zaskoczeń nie ma, ale za to szyby są automatycznie otwierane po jednym kliknięciu w dół i po jednym w górę, więc małe rzeczy. Aczkolwiek ta sama góra tutaj jest też zrobiona w innej teksturze niż na przykład ten plastik tutaj, więc taki mały dodatek. Ale przejdźmy do tego, jak się w tym samochodzie siedzi. No i powiem Wam tak, przy małych samochodach przyzwyczailiśmy się do tego, że tej przestrzeni jest całkiem sporo. Ten fotel ustawiony jest pode mnie, więc nie jestem najwyższą osobą, metr siedemdziesiąt siedem w końcu, więc jakby powinno być trochę lepiej. I jak jeszcze na kolana trochę miejsca znajduję, to fotel jest obniżony maksymalnie i ja już czuję swoimi stopami, że fotel mnie ugniata. Więc ten fotel musiałby być wyżej, no a to samo zmienia pozycję kierow-, kierowcy, który niekoniecznie może lubić, e, siedzieć wyżej. Więc tutaj myślę, że jest pierwszy problem. Plus do tego na same stopy mam dosyć mało miejsca. Jedyne, co cieszy, to to, że tutaj mamy wszędzie miękko i to akurat jest in plus ku temu, żeby tutaj z tyłu podróżować. Jest też mała kieszeń, jeżeli byśmy potrzebowali, aczkolwiek w trzy osoby na tej kanapie nie widziałbym tego. Jest po prostu trochę ciasno. Dodatkowo, co, co można powiedzieć? Pikowane, e, podsufitka w kolorze szarym wygląda naprawdę super. Dodatkowo połączenie szarości z żółtym jest naprawdę super. I to, to, to wnętrze, które tutaj jest, jest naprawdę moim zdaniem idealnym do tego samochodu, ponieważ nie jest nudne. I nawet z tyłu ono jest ciekawe i zostało mocno przemyślane. Tutaj mamy oczywiście sztuczną skórę, ale same zagłówki, tutaj te, mm, siedziska skrajne mają po prostu materiał, a dzięki temu, że mamy materiał, też nie będziemy się w lato przyklejać do, do foteli, ponieważ sztuczna skóra, jak dobrze wiemy, e, lubi po prostu fakt tego, że się po prostu pocimy na niej. Ale tutaj mamy naprawdę designersko dobrze zaprojektowany samochód z fajnymi przesz-, e, z fajnymi akcentami, tak jak choćby ta piątka tutaj, którą mamy, to też jest kolejny ukłon, e, w stronę po prostu pierwowzoru i jeszcze bardziej podkreślenie, żebyśmy nie za-, żebyśmy nie zapomnieli, czym jedziemy. Jedziemy Renault pięć w końcu. A w środku mamy iście luksusowo, ponieważ choćby deska rozdzielcza jest obszyta kawałkami sztuczną skórą ze żółtymi przeszyciami po to, żeby ak-, jakby nawiązywać do tego, co jest we wnętrzu, więc to jest naprawdę fajny element. Mamy też listwę, z-, oczywiście w piano black, by mogło być inaczej, ale z ładnym napisem Renault pięć i też, e, w takim pomarańczowym kolorze. Mamy też nawiewy nawiązujące do, e, do kształtu choćby świateł do jazdy dziennej z przodu, z takimi o-, e, obrysówkami, więc to naprawdę fajnie wygląda. No mamy też dużą trzyramienną kierownicę.
która jest spłaszczona u góry i u dołu, która całkiem nieźle leży w dłoniach, aczkolwiek jak dla mnie jest troszeczkę za duża jak do tego samochodu. Nie zmienia faktu, że jest i to wygląda całkiem nieźle, jeżeli chodzi o całą deskę, poza kilkoma elementami. Przede wszystkim ten ekran ma dziesięć cali, ten, który jest przede mną, może mieć dziewięć cali, a w wersji podstawowej ma siedem cali, więc wybierając wyższą wersję wyposażenia dostajemy dziewięć i dziesięć cali. To jest wystarczające bez, na ten samochód i bez problemu jesteśmy w stanie tutaj sobie e, wszystko poustawiać. To jest czytelne, jest oparte na Google'u, więc to jest naprawdę in plus dla tego auta. Co więcej, panel sterowania klimatyzacją normalny, z przyciskami klasycznymi. Mamy też awaryjne, które są klasyczne. Mamy też zamknięcie drzwi, które jest klasyczne, a sam samochód wydaje takie niekonwencjonalne dźwięki jak... Więc coś innego. Kolejna kwestia, ten samochód ma autoholda, co nie jest oczywiste dla tych samochodów, aczkolwiek on jest. Mamy też ładowarkę indukcyjną, mamy też dwa razy U S B C, mamy dwanaście woltów, tutaj jakieś miejsce na, na drobne, tutaj dwa cup holdery, które też mogą być po prostu schowkiem, ponieważ możemy tą płytkę wyjąć. Mamy też pod-, mały podłokietniczek i schowek tutaj, e, i tutaj mały schowek i nawet taki element, jeżeli byśmy sobie chcieli coś na przykład przewozić, jakieś dokumenty, albo może na przykład długopisy i tym podobne rzeczy. Ale nie można by zapomnieć o uchwycie na bagietkę. No bo co to za francuski samochód, gdzie nie możemy przewieźć naszej bagietki? No i to jest bardzo fajny element na codzienne użytkowanie, ponieważ jest, on jest po prostu oparty, tak jak tutaj widzicie, na takim dodatkowym, e, uchwycie, który jest akcesoryjny. Ale co istotne, jeżeli mamy to włożone, to tego fotela za daleko nie przesuniemy. Jak widzicie, tej przestrzeni tu jest mało, tutaj się jedno z drugim blokuje, co oznacza, że tego miejsca z tyłu też za dużo nie będzie na koniec dnia, jeżeli byśmy chcieli bagietkę tutaj faktycznie wozić. To jest taki jeden z elementów. Fajny detal, ale ma też swoje wady niestety. Kolejna kwestia, dobrze wyprofilowana deska rozdzielcza przed pasażerem, także tego miejsca na nogi jest sporo i nawet udało się całkiem pojemny schowek tutaj ukryć. To wnętrze z przodu ma zarówno wady, jak i zalety, aczkolwiek same fotele. Fotele oczywiście, jeżeli chodzi o wykończenie, to tak jak z tyłu, taka, taka trochę brudna żółć z szarością, wygląda to naprawdę dobrze, aczkolwiek samo trzymanie boczne całkiem nieźle zrobione. Jak na samochód miejski uważam, i to jeszcze nie w wersji żadnej usportowionej, uważam, że to jest naprawdę całkiem, całkiem miły dodatek. Dodatkowo same zagłówki, które są bardzo wygodne. Jedyna rzecz, która mnie osobiście zastanawia, to kto po prostu zaprojektował te trzy dźwignie. To jest po prostu jakiś sen szatana, który został spełniony. Tutaj mamy wybierak skrzyni biegów, który w ogóle działa przeciętnie. Często niestety zdarza się to, że mimo tego, że już myślimy, że możemy włączyć bieg na przykład wsteczny, Okazuje się, że nie, ponieważ nie zatrzymaliśmy wystarczająco samochodu, co powoduje to, że jesteśmy przekonani o tym, że już jest wsteczny, dodajemy gazu, a samochód idzie do przodu. Takie niestety małe rzeczy, które mogłyby zostać nieco poprawione. Dodatkowo nie mamy przycisku P, bo ten samochód nie ma takiego trybu parkingowego. Jego trybem parkingowym jest neutral i hamulec ręczny. Więc trzeba też o tym pamiętać. Druga dźwignia od wycieraczek. Tutaj mamy dźwignię od głośności radia i ustawienia radia. No ja rozumiem, że to jest tradycja w Renówce. Naprawdę jestem w stanie to zrozumieć, że ten element jest od lat po prostu w Renówce stosowany, ale na Boga, można było na kierownicy to ładnie umieścić. No przecież dwa przyciski więcej, albo w funkcjonalności chwilę dodać więcej do tego. No i bez problemu byśmy mieli choć jedną dźwignię mniej, nikt by się nie czepiał. Ale mamy trzecią dźwignię. No i z drugiej strony oczywiście kierunkowskazy, to akurat im plus, ponieważ nie wszyscy producenci lubią tą dźwignię, niektórzy z niej, od niej odchodzą. Kolejna kwestia, sama kierownica i te przyciski, które są tutaj, no to mamy sterowanie e, między innymi radie, znaczy mamy wybierakiem, jeżeli chodzi o to, co się tutaj dzieje na ekranie przede mną. Możemy sobie wybrać po prostu kilka opcji. Możemy też sobie zmienić widok całości, jakbyśmy chcieli, łącznie z tym, że możemy tutaj mieć taką dużą mapę, albo po prostu prędkościomierz sam, albo dodatkowo też inne elementy, które się pojawiają, jak na przykład Charge and Power, czyli po prostu sposób wykorzystania i rekuperacji podczas jazdy. Mamy przycisk Multisense, czyli wybór trybów jazdy. Z drugiej strony wszystko od tempomatu. Więc tu jest, a i boczki oczywiście, no bo o tym bym zapomniał. Boczki, tutaj góra plastik, tutaj mamy materiał fajny, tutaj mamy, gdzie rękę trzymamy, sztuczną skórę, no i na dole plastik. Nie zmienia to faktu, że ogólnie uważam, że to całkiem nieźle wygląda i ten design wewnętrzny naprawdę może się podobać wielu osobom. Szkoda tylko, że troszkę więcej miejsca nie mamy po prostu w drugim rzędzie siedzeń. Ja nie twierdzę, że to jest samochód na długie jazdy w cztery osoby, ale czasami nam się zdarza, że potrzebujemy po prostu przewieźć osoby na tylnej kanapie, no i po prostu tego miejsca jest mniej. A jak wam pokazałem, jak mamy fotelik, no to automatycznie eliminujemy możliwość jazdy, albo po prostu ta jazda na przednim fotelu będzie ultra, ale to ultra niewygodna. To, co jest jeszcze ważne w przypadku Renault pięć, to przede wszystkim bateria i ładowanie. Mamy dwa, dwa akumulatory do wyboru. W podstawowej wersji jest czterdzieści kilowatogodzin, a w wersji z powiększonym zasięgiem, czyli Comfort Range, mamy pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny i oczywiście to są wartości netto. I tak jak powiedziałem, tutaj jest kwestia tego, że widzimy, jak się ładuje. No ale de facto jak on się ładuje? Przede wszystkim tutaj mamy złącze, to jest miejsce, w którym złącze zostało zrobione, to jest podobnie jak w e, Meganie E-Tech, ale Przede wszystkim ładuje się on maksymalnie z mocą stu kilowatów w przypadku większej baterii. W przypadku mniejszej baterii jest to osiemdziesiąt kilowatów. I to jest oczywiście ten pik. Ale producent zakłada, że w obu przypadkach w trzydzieści minut naładujemy się od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. A jeżeli byśmy chcieli się ładować w domu, no to oczywiście jedenaście kilo-, e, kilowatów tutaj, e, ładowarka pokładowa A C jest w stanie ten samochód, tą baterię ładować i wtedy około pięciu, pięciu i pół godziny naładujemy ten samochód do pełna. Przy dużej baterii oczywiście. To teraz jeszcze kilka kwestii związanych z tym, jak tym samochodem się jeździ. Przede wszystkim mamy dwie wersje do wyboru. Tak jak wcześniej wspomniałem, że jeżeli mamy mniejszy akumulator, to przede wszystkim mamy też mniejszą moc systemową, sto dwadzieścia koni mechanicznych i dwieście dwadzieścia pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, co daje możliwość do przyspieszenia do stu kilometrów na godzinę w około dziewięć sekund, a prędkość maksymalna została ograniczona do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. A druga wersja, którą akurat mam okazję jechać, ma sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i dwieście czterdzieści cztery niutonometry maksymalnego momentu obrotowego, więc pod względem momentu obrotowego dużych różnic nie ma, ale trzydzieści koni, e, mocy to już jest różnica, którą da się odczuć. Oczywiście prędkość maksymalna jest taka sama, no ale już różnice pojawiają się przy przyspieszeniu do stu kilometrów na godzinę. Ta wersja, którą jadę, ma przyspieszenie w-, wynoszące siedem przecinek dziewięć sekundy, a tak jak wspomniałem, wersja o słabsza ma tych, to przyspieszenie w okolicach dziewięciu sekund, więc tam jest pół sekunda z małym haczykiem różnicy. Oczywiście można by powiedzieć, że to nie jest duża różnica, nie zmienia to faktu, że jednak ona jest, a ta, te trzydzieści koni mechanicznych jednak to dają różnicę w odczuciach z jazdy. No ale to też się przekłada na zużycie energii i nie mogę Wam się odnieść co tego, do tej słabszej wersji, ponieważ miałem okazję nią jeździć. Tak w przypadku tej, którą jadę, średnie zużycie energii wynosi między czternaście i pół a piętnaście kilowatogodzin na sto kilometrów w mieście. Poza miastem mówimy o podobnych wartościach przy prędkościach do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To jest między piętnaście a szesnaście kilowatogodzin na sto kilometrów, a jeżeli jedziemy już autostradowo, czyli koło sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, no to trzeba się liczyć z wartościami rzędu dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech kilowatogodzin na sto kilometrów. W tych warunkach, w których teraz jesteśmy, czyli bardziej letnich, o, w temperaturach między szesnaście a dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Jak już wiecie, jakie jest zużycie energii w tym samochodzie, no to jeszcze kwestia zasięgów. No według W L T P mniejsza bateria daje możliwość przejechania do trzystu sześciu kilometrów, a większa do czterystu dziesięciu kilometrów.
W rzeczywistości trzeba się liczyć z wynikami trzysta, trzysta trzydzieści kilometrów. Jak się uda osiągnąć, to myślę, że to będzie całkiem niezły rezultat. Jak na tą wielkość samochodu i na tą baterię uważam, że to jest całkiem niezły wynik na koniec dnia. A w szczególności, że to ładowanie w tym samochodzie nie trwa też bardzo długo, więc myślę, że jak na taki miejsko-odporny samochód jest to naprawdę całkiem dobra konfiguracja. Jeżeli mówimy o konfiguracji, to jeszcze trzeba o kilku aspektach powiedzieć, jeżeli chodzi o sam samochód, ponieważ uważam, że on ma całkiem dobrze zestrojone zawieszenie, ponieważ nie jest miękkie, ale też nie jest tak sztywne, że po prostu podskakujemy na każdym wertepie. Ten samochód daje po prostu fajne resorowanie i po prostu tą zwykłą, codzienną przyjemność z podróżowania nim, a to jest naprawdę duży, duża zaleta tego samochodu i myślę, że tutaj Renault naprawdę dużo czasu poświęciło na to, żeby po prostu dopracować te elementy związane z, z układem zarówno kierowniczym, jak i układem zawieszenia, żeby po prostu ten samochód dawał tą przyjemność z jazdy, a przy okazji,
Proszę. Niestety.
no jak widzicie, słyszeliście, Renault czasem lubi się odezwać samo z siebie. Nie zmienia to faktu, że po prostu Renówka postanowiła po, po, popracować nad kwestią związaną z e, dopracowaniem układu kierowniczego, jak i układu zawieszenia, żeby po prostu tym samochodem z jednej strony się dobrze jeździło i miało się takie trochę wrażenie jak w Mini, że jedziemy go-kartem, ale zachowując przy tym po prostu komfort podróżowania i to resorowanie, żeby ono było dosyć miękkie, w miarę sprężyste. Tak bym powiedział, iście francusko. Tak jak zawsze Renówka lubiła to robić. A idąc dalej, przede wszystkim te ekrany, jak już wspomniałem, one są bardzo czytelne, ale e, taka ciekawostka, o której wam nie powiedziałem wcześniej, ten ekran centralny ma trzy fizyczne przyciski. Trzy fizyczne przyciski, jeden to jest włącznik i on to jest u, u szczytu tutaj jest i ma też od kwestii e, głośności e, radia. I to też jest fajne, że po prostu Renault pomyślało o tym, żeby te przyciski jednak tutaj wdrożyć, ponieważ to są takie typowe przyciski, które nam się mogą przydawać podczas normalnego użytkowania i nie są irytujące, że są gdzieś tutaj w pasku. A to jeżeli mówimy o pasku, to tutaj mamy na dole taki pasek między innymi z najważniejszymi informacjami, gdzie możemy w szybki sposób na przykład wyłączyć klimatyzację albo włączyć sobie podgrzewanie foteli albo podgrzewanie kierownicy. I to myślę, że też jest fajne, że w tym samochodzie po prostu takie opcje są. Jest to już prawie że standard, nie zmienia to faktu, że wy-, wyciągnięto to tutaj na, na wierzch, żeby po prostu szybkim, jednym, jednym kliknięciem można było te funkcje powłączać.
I przechodząc już do samego podsumowania testu Renault pięć, trzeba powiedzieć jasno. Renault naprawdę odrobiło pracę domową i stworzyło samochód, który jest taką ikoną stylu obecnych czasów, z zachowaniem tych retro smaczków, które powinny być zachowane. Renault naprawdę postarało się, żeby zachować ducha starej piątki i uważam, że im się to udało. I oczywiście jest to wydanie w nowym stylu, ze względu na to, że jest to napęd w pełni elektryczny, no aczkolwiek z drugiej strony te, czy ten napęd elektryczny tutaj w jakikolwiek sposób przeszkadza? Ja myślę, że pomaga, ponieważ mamy całkiem dynamiczny samochód z fajnym zasięgiem, jak na tą baterię, którą mamy, z dosyć mocno zoptymalizowanym zużyciem energii, więc tutaj te wszystkie elementy zostały po prostu ze sobą połączone i to jest naprawdę fajne. Dodatkowo mamy dobre wyposażenie w tym samochodzie, mamy dobre nagłośnienie, e, mamy przede wszystkim uchwyt na bagietkę, który jest też tym takim nawiązaniem do historii. I myślę, że te są te elementy, które mogą sprawić, że ten samochód po prostu a, będzie się podobał, ludzie będą się nim interesować, ma też całkiem niezłe finansowanie, co jest kolejnym atutem dla, dla marki, że wprowadziło dobre, dobre finansowanie na ten samochód. No i oczywiście kwestia związana z tym, że to jest taka ikona obecnego stylu. A nie oszukujmy się, jeżdżąc tym samochodem po mieście, chcemy się wyróżnić i nie musimy mieć Lambo czy Porsche. Możemy mieć po prostu fajną piątkę. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym materiale.